Przed nami Marta Kościuk, organizatorka imprezy. Cześć, Marta. Opowiedz nam, co się dzisiaj dzieje, z jakiej okazji.
Co się dzieje? No, zrobiliśmy imprezę. W sumie za namową moich kochanych DJ-ów, którzy grają tutaj dzisiaj bardzo grupowo i zbiorowo, co się w zasadzie nie zdarza na tak krótkich imprezach, bo impreza ma tylko 5 godzin, a chłopaków gra 8, czyli grają po 35 minut.
Myślę, że możemy się spodziewać dużej mieszanki elektroniki, począwszy od downtempo, które słyszymy teraz, skończywszy na szybszym techno house'ie. Nie jestem pewien, czy drum and bass zawita, ale myślę, że będzie fajnie.
Postanowiliśmy podtrzymać tradycję, którą zaczęliśmy w MelowDee, które już nie istnieje. Jako że w jakimś tam sensie jesteśmy związani z tym miejscem.
Powiem ci, że ogólnie impreza taka fajna, kameralna, jak najbardziej.
Na razie kameralna, bo zbierze się tu oczywiście więcej ludzi.
Wiesz co, no ja słyszałem bardzo dobre opinie o Glasgow, o scenie w Glasgow. Wszyscy moi znajomi, którzy mieli możliwość tutaj grania, byli zachwyceni publicznością. Mówili, że jest bardzo otwarta na wszelkie trendy muzyczne i że bardzo fajnie reaguje na parkiecie, na to, co się gra.
Czy grałeś już kiedyś w jakichś klubach w Glasgow? Czy to twój pierwszy raz? Czy ogólnie grywasz gdzieś?
Pierwszy raz było w Tiger Tiger, jeszcze jak istniał, później Classic Grand na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ostatnio w Manchesterze w Tiger Tiger, no i dzisiaj tutaj, no i w MelowDee.
Jest świetnie, jest 11. Nie mam pojęcia, ile jest osób, ale myślę, że 60-70.
A ja policzyłam 125.
Tak!
O kurczę, mamy problem! Mieści się tutaj tylko setka!
Co powiesz ludziom, którzy tu się znajdują na imprezie?
Fajnie widzieć nowe i stare twarze. To są przede wszystkim pożegnalne bounce'y dla Marty, bo jak wiadomo wyjeżdża. Niemniej jednak chciałem zauważyć, że jest więcej ludzi niż na każdej imprezie MelowDee. Także reunion jest dla nas bardzo dobrym spotkaniem.
Here is a guy from Czech Republic, right? How are you?
I'm really fine tonight, thank you. I'm enjoying really this music. I just came a few minutes ago, and as you can see, I'm already dancing, so everything is really amazing, and the people are really nice, and this club's, I'm first time in here, and I'm really enjoying that.
What wonderful night, wonderful people.
Jestem pierwszy raz na tego typu imprezie. Zadumiony jestem mnogością rytmów, dźwięków i melodii.
Impreza jest zdecydowanie dla wszystkich, chociaż nie ukrywamy, że wybraliśmy celowo miejsce, które mieści tylko 100 osób, po to, żeby nie było nam bardzo pusto i przestrzennie. Chcemy, żeby było ciasno, własno i no, żebyśmy mogli się bawić z ludźmi, których lubimy. I mamy nadzieję bywać tutaj przynajmniej raz w miesiącu.